Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w e, filmie informacyjnym. Mówi do was poranny Ljay bez okularów. Wow, Ljay nagrywa bez okularów. Dawno, dawno mnie nie widzieliście bez okularów, więc proszę bardzo, tak wyglądam, jakby ktoś nie pamiętał. E, moi drodzy, y, dzisiaj odcinka o trzynastej trzydzieści nie będzie, ponieważ dosłownie za niecałe jakieś piętnaście dwadzieścia minut e, wychodzę do dentysty, tak w dalszym ciągu walczę. E, teraz będę miał kuwa odkamienianie i w ogóle wszystko inne, a dopiero później gdzieś tam będę miał kanałówkę, to będzie pewnie w przyszłym tygodniu. W każdym razie e, wczoraj nie byłem w stanie nagrać odcinka też, bo byłem dopiero po południu w domu i od razu zrobiłem live'a, e, przez co nie miałem czasu po prostu nagrać e, odcinka na dzień dzisiejszy, e, ale wynagrodzę wam to, jak tylko po prostu wrócę, e, a podejrzewam, że wrócę koło godziny czternastej, trzynastej, czternastej, coś takiego, być może nawet wcześniej, to e, zrobię od razu live'a, po prostu od razu, jakby singielka pociśniemy sobie, czy potem jakieś może ewentualnie mapeczki, czy coś, e, także będzie na pewno e, grubo. E, no i tyle, no i tyle, tyle mogę wam obiecać, e, także mam nadzieję, że mi to wybaczycie i, i trzymajcie kciuki, żeby kurde ljay u dentysty tam wywalczył wszystko, co tam ma wywalczyć. E, no i tyle. I tyle. Miłego dzionka oczywiście wam wszystkim życzę e, i, i, i obiecuję, że jak poogarniam te kilka rzeczy, bo naprawdę teraz w przeciągu tych tygodnia, dwóch bardzo dużo się dzieje w moim życiu, bardzo dużo się dzieje takich pozytywnych rzeczy i takich po prostu, które muszę załatwić osobiście. E, dlatego też nie mam za bardzo czasu, tak bardzo jakbym chciał mieć na, na, na nagrywanie wszystkiego i tak dalej, a staram się też streamować bardzo dużo, więc to też zabiera ogromną ilość czasu, to na pewno. I, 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 i no, i, i tyle. I mam nadzieję po prostu, że, że to zrozumiecie i, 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 i no i, no i wszystko. <laughs> Widzimy się na dzisiejszym live'ie albo w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, miłego dzionka jeszcze raz. Pa, pa!